<laughs> Będą już teraz z nami. Kurde! Frajery. O Jezu! Przed chwilą... Jezu, znowu!
We should check out that truck depot.
Sounds good to me.
Fajna broń, Damian. <laughs>
<laughs>
Ej, tutaj nie szarżuj.
Peter. O, w końcu widzę te napisy, Boże.
Peter, zrozumiałem z Peter.
Przeczytałem Peter, potem mi się nie chciało. Lag! Głupi fraps, kurna. Chociaż ogólnie w tej grze nie odczuwam tego, że się nagrywa. Chociaż na starym kompie to była taka różnica, jak się zaczęło nagrywać, a nie nagrywało się, że o Jezu. <laughs> Nagrywasz takie lagi FPS-y, włączasz, kurna, jak to gra płynnie chodzi. Stary, czemu uciekasz?
No, chcę zginąć.
Najwyraźniej.
No.
Rzucić mu beczkę pod nogi, czy nie? No serio na stronę.
Dobra, puśćmy to.
Dawaj, biegniemy do tego, do Survive'a, w sensie tam będziemy robić Tower Defense'a. Gdzie jest? Jest tu. Jest. Za drzwiami! Dzięki, dzięki Francis, dzięki! Że mi pomagasz. Dzięki!
Through this container.
Jezu, uciekać! O, tu są bronie, Skadek. Jakbyś nie widział.
Ta.
Wziąłeś się czy?
Nie, lecę z tym pierwszym, początkowym, wiesz?
A skąd mam wiedzieć, co robisz? Pobiegłeś jak debil pierwszy, no to może też teraz odwaliłeś się jak debil.
Nie biegłem jak debil. To się nazywa speedrun.
To się nazywa bycie debilem.
Ta.
Wyskoczyło na ciebie
A chowanie się za ścianą przed tankiem, to co to jest? Jak to się nazywa?
speedrun. To będą dwa tanki czy jeden?
To będzie milion.
<coughs> Kija skopa. Kija.
Ja walony zombie!
Ten nieśmiertelny. Czekaj, kto to jak kiedyś, jak pierwszy raz nagrywaliśmy, to tak spieprzył, że wszedł pod auto?
Ja.
Czemu ja się w ogóle pytałem? Maty, może wejdź na górę, bo trochę ci HP zleciało, widzę.
Tak, dzięki za covera.
Już ci coveruję.
No właśnie czułem przed chwilą na swoich plecach.
Co ci bardzo się napieprzałem?
Hunter!
Serio, dzięki. Gdzie on zniknął?
Na dole. O, widzisz?
Kurwa, przebił się przez ścianę jeba.
A tam jest! Ty, o tej kampie nie słyszałem, w ogóle nie wiedziałem, że coś takiego jest na tej mapie. Kurwa mati.
Kurwa, podpalili mnie i kurwa. A tam pizda we mnie jeszcze strzela. Kumasz, kurwa?
No świat sam sobie zginie.
O Jezu!
Zakutas.
Co się stało?
Będziemy to nagrywać taką nieskończoność, debilu.
Kurde, co się stało?
Kurwa debiel. No przejebiemy to przez ciebie.
Jezu, ale ja naprawdę nie wiem, co się stało! Jak to się mogło stać?
Ty głupi trollu.
Jesteś pewien, że to chcesz zrobić? Jesteś pewien?
Sprawdzę. <clears throat>
Jesteś pewien?
A mnie się nie leczę.
10 pocisków, wiesz, na pewno zjedzie ci tyle HP. A potem to już tylko uciekam. Leczysz się? No, no, właśnie.
Tank!
O, fajnie.
Dostałem w ryj, dzięki. Spieprzać, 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 spieprzać. Fuck you, Francis.
Ach, pamiętam tą kampę tutaj, dobra, jest kampa.
Tak. Na tanka na pewno, dobra.
Wystarczy tutaj przejść, już mnie nie atakuje.
Jak Francis.
Was not in my plans. Reloading. Everybody stop a sec. I gotta heal.
Leczyć, leczyć się.
Szybko! Nie ma apteczki!
<laughs>
Jezu, myślałem, że jest apteczkę, fuck. O, drugi tank.
Ukryć mnie.
Damn generator! Start, damn
Szybciej, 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 szybciej. Spokój sobie. Bumcio, bumcio.
Fuck, amunicja.
Damian, teraz nie wejdź pod samochód.
Pomocy!
A im frajerze.
Ale ja mam do nagrania, więc wiesz. Amunicja, amunicja, amunicja.
Ty, what the fuck się tam dzieje? Tak ciągle z niego krew leciała, z tego huntera.
No, fajnie. Fajnie, fajnie, fajnie.
Mówiłem ci, że moja kampa jest najlepsza. No nie, nie, bo coś tam, bo coś tam.
No, że na tanka jest zła.
No jasne, jest zła jest. Fuck!
Hunter.
Wiedziałem! <laughs> Dlatego uciekałem.
Czy Hunter? Kurna no! Nie mam tego refleksu. Dzięki, dzięki!
To Mati cię powinien ratować, a nie ja.
Dzięki, Mati!
Widzisz, widzisz? Czujesz mój ból!
Co tam odwalałeś?
Kurwa no.
Bo patrzyłem się na ciebie.
No nie mogłem szybciej, ty!
Przecież patrzyłem się na ciebie, stałeś sobie.
No bo nie mogłem się ruszyć, bo mnie zombie.
Kurde, i teraz mnie korci, żeby tylko przestać to nagrywanie.
Jeszcze gumer w dodatku.
Gumer?
No.
Mam taką ochotę ci wywalić z tego spota. Jezu.
Trzeba było.
O kurwa, tank.
Ej, czemu to się nie otwiera?
<laughs>
Bo Francis po tym jest chyba. O kurwa. Giniemy, kurwa. Wstawaj, kurwa, wstawaj.
Dobra!
Boomer, boomer, skrzek, obok ciebie boomer.
Dobra, już, kurwa.
<coughs>
No what the fuck, no!
Jest, otworzyło się, dawaj, leć, leć, leć.
Ja się wyleczę spokojnie.
Wbijaj, kurwa!
O, smoker.
<laughs>
Kurwa, co za debil. Wbijaj tu, kurwa.
Ja chcę like a boss dojść.
Horda jest, horda szmato, kurwa. Jaki zjeb.
Ja idę jako like a boss. Fuck!
O Boże. Ale jest. W końcu nagrane! Boże, w końcu!
Kurwa.
Dlaczego on jeszcze nie padł, ten drugi frajer? Powinien paść, mogłem go zabić.
Mogłem ciebie zabić, wiesz?
Teraz trzeba zbanować.
O, łączny czas 17 minut.
17 minut. Więc nie będę tego wrzucał w dwóch partach.
No wrzuć.
Nie będę wrzucał tego w dwóch partach, bo to bez sensu.
Ilość prób 0.
No wrzuć, wcześniej było w rundach, to teraz też będzie w rundach.
Że ja mam to jeszcze dzielić teraz na party.
Why not?
Ups, kasa upadła.
Proszę. Idę wymienić papiery.
Fajnie to brzmi. <laughs> Dobra. Szkoda, że się nie pożegnał, bo to już koniec.
O, no.
Słuchaj, pożegnaj się, bo on to tam już wiesz.
Siemano.
Siemanko. Od Prozabijaki to jest siemanko.